Czy jeśli pracownik w danym miesiącu osiąga wiek emerytalny i rozwiązuje stosunek pracy w celu przejścia na emeryturę, to czy należności ze stosunku pracy osiągnięte w tym miesiącu mogą korzystać z tak zwanej ulgi senior? Osoba, która ukończyła powszechny wiek emerytalny, sześćdziesiąt lat w przypadku kobiet i sześćdziesiąt pięć lat w przypadku mężczyzn, i nie pobiera świadczeń emerytalno-rentowych, może korzystać z tak zwanej ulgi dla pracujących seniorów. Zwolnienie dotyczy przychodów osiągniętych w ramach stosunku pracy, umowy zlecenia lub z tytułu zasiłków macierzyńskich. Limit tego zwolnienia wynosi osiemdziesiąt pięć tysięcy pięćset dwadzieścia osiem złotych w roku podatkowym. Jeśli na moment otrzymania należności ze stosunku pracy pracownik nie otrzymał emerytury, ma prawo do skorzystania z tak zwanej ulgi senior. Jeśli pracownik nie złożył oświadczenia o zamiarze skorzystania z ulgi senior, może rozliczyć tę ulgę w picie trzydzieści siedem w pozycji czterdzieści cztery w części C.